Siema widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać z moim nowym kolegą filmy. No dzisiaj przyjechał do mnie na mecz Polski. Trochę sobie ze mną pograć, nie? No i wiecie, jak to jest, no, trochę chcemy sobie pograć. Ogólnie już nie ma klubu Lazurek, bo haker się wdał, jestem w klubie Sigmy, nie? Więc tak. Uuu, Godzilla Buzz doładowana!
Mhm.
Mój kolega ma Godzilla Buzza doładowanego. Ty, ty, ty.
Czekaj na to, poczekaj, patrz na to.
No to lecimy. No to lecimy kolejną rundę. Uuu, Crow. Lecimy kolejną rundę, widzowie.
Czekaj, Draco wezmę.
Kolega bierze Draco. Pipiri, pi, pa, pa, pipiri, pipi. Jakby co, widzowie, ja teraz będę ulepszał tak Bulla, żeby w końcu miał hiperę, bo Bull z hiperką to jest, no wiadomo, że dobry. No jak się ma włączoną hiperę do Bulla, nie, to się ten...
Albo będzie...
To jak wtedy Edgar na ciebie skoczy, to zamiast zadać ci multum HP, rozwala, zadaje ci tylko 2000, nie?
Ja lecę tam.
I to jest bardzo OP.
Mega OP. Ja lecę szukać samotnych power cube'ów, bo tak się najlepiej zadaje. Dobra, El Primo.
Kasuję. Dobra, mam ulta jakby co.
Nie! A ja 5 power cube'ów. Bym zginął.
Ja bym to zebrał.
No. Kurwa. Czyli tam jest.
El Primo tu jest. Dead? Jest na hita. Uważaj, bo zginąłem.
Wiem, ale mam ulta.
Kurde, kurde, kurde.
No pokonają mnie.
No nie, no skryj się w krzaki i kamp jak szmatka.
Dobra.
Dobra, wygrywamy to, nie?
No.
Dobrze!
Lecę na Jackie. Tylko ult mi się skończył.
Gdzie ona?
No tutaj. A zrespił się kompan. Oj.
Oj, doładowanego baza ma.
No. Dobra, czyli...
Ja go zabiłem na początku. O kurde. Dobra, użyłem gadżetu, żeby stali w miejscu.
Dobra.
Do krzaczków, do krzaczków. Nie tych. Dobra.
O kurde. Bym go miał. Dobra.
Uważaj, uważaj. Dobra, zrespię się, zrespię się.
Dobra, pomóż. Nie, tam jest Jackie. Zabijesz ją.
No nie, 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 nie. No co jest internet? Nie!
Mi też.
Internet mi zlagowało.
Wiem, drugie miejsce za to.
Dobra. To teraz kim gramy?
Nie wiem.
Widzowie, piszcie w komentarzach, kim mam grać na różne rundy, nie?
Uuu, Star Dropik mam.
Ja ci otworzę.
Dobra. Mogę ja?
Zrób mi sposób.
Dobra, rar.
Jest za mało, bo...
50 monet.
Dobra. Ludzie, nie gramy jednak Leonem. Tylko zagramy Bullem, bo go trzeba rozwijać, nie? Tutaj mam to niedługo.
No.
Niedługo Star Power.
A tak w ogóle, ile masz legend?
Dwie.
Ja też. No. Jeżeli to wygramy ten pierwsze miejsce,
Widzowie, pamiętajcie napisać w komentarzach, żeby wybrać, jakiego skina mam wybrać, nie?
piszcie w komentarzach, czy dam radę uzbierać na Sandy, bo bardzo mało brakuje.
A ile brakuje?
Dokładnie kilka tysięcy, chyba 1000 kredytów.
No to nie bardzo mało.
Goni mnie Larry i Lori.
Widzowie, to jest Shelly Sigma, więc trzeba na nim uważać, kuźwa, u nas.
U mnie Larry i Lori.
Larry Proli.
Pomocy.
Daj na Mike, daj na Mike.
Dobra, kurde.
Dedasz, dedasz. Dobrze.
On nie... Ten...
Shelly Sigma! To jest Shelly Sigma. Larry i Lori.
Uwaga, Larry i Lori. Niech widzowie napiszą w komentarzach, czy dam radę uzbierać tyl.
Czy dobrze, czy lubicie Larry i Lori? To jest bardzo ważne.
To właśnie. I czy opłaca mi się ulepszać Draco na maksymalną moc? Bo jeżeli tak, to
No czemu wszyscy na nas? Ja uciekam.
piszcie w komentarzach.
Kuźte.
Kurde. To piszcie w komentarzach, jeżeli tak, i będę ulepszał. Dobra, plus 3.
Dobra, ja jakąś misję zrobię.
Nie mam akurat żadnej. Znaczy, no mam.
Ja mam misję, poko serio. Dobra, El Primo mam misję.
Ja mam misję skorzystaj z opcji zagraj ponownie 10 razy.
Ale też to często miałem.
Wypełnimy to?
No nie wiem.
No.
Jak będziesz sam w to grał, to lepiej. Ty zrób.
Dobra.
Mi się nie chce.
Dobra, czyli boty same grają.
Czemu?
No tak.
Dobra, zabiłem dwóch. Dwóch leży.
Widzowie.
Dobra, leży. Jaki ja jestem OP, El Primo. El Primo jest OP.
Lecę z nitką.
Przecież ja takich... Ja... Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy wam się podobała ta akcja.
Lecę do ciebie.
Wygrana. <laughs>
O kurde.
No co się drzesz? Bambisonie! Jakby co, Anton z naszej klasy bardzo lubi żule, nie?
No. Ja nie wiem o tym.
I to specjalnie dla Antona. Panie kierowniku, niech pan da dwójeczkę. On zawsze tak mówi na przerwach. Kuźde, idzie ból, uważaj.
Mhm. Uważać na co?
Na bóla i Bibi. Tutaj jest ból.
Na kurwi bóla.
Skurwyszona. Kurwisom! Do krzaczków. A. Cubesa. O! O! Uważaj.
Nie spodziewa się tego ataku.
No kurde, mam loa. Atakuje ktoś mnie? Nie.
Dobra.
Zabijesz go?
No?
O, tutaj, tutaj. Idzie ból, idzie ból. Dobra. Dead, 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 dead.
Jest!
Jest. Mam ulta.
Uciekamy. Uciekamy.
Skaczę na Barleya. No nie, no nie dobiegłem.
Oj. Coś się chyba nie udało.
No kurde, Charlie! Tego to się nie spodziewałem.
Dobra, ja na Bibi będę chyba.
Dobrze, dobrze. Nie, nie leć na nie. Uciekaj. Dobrze!
O kurde!
O, ból, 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 ból.
Kurna.
Zasrane.
Dobra. Runda była przegrana. Dobra.
Są losowe mapy. O, no niestety przegraliśmy.
Ale czwarte miejsce -1.
Widzowie, na losowe mapy, jak są losowe mapy jakieś, to nie opłaca się Dynamike'a.
O jest. Jest.
Bo ten... W drugą stronę poleciałem w ogóle. To my się teraz rozdzielimy, my chyba do siebie nie dojdziemy teraz. Jezu, ile cubesów! Zaraz zobaczysz, ile będziemy mieli cubesów.
Essa. Widzisz, ile cubesów? Dobra, jest główne miejsce.
U mnie są.
Tutaj jest cubes.
Oto komarzysko, co wypiło piwsko.
Jestem tutaj. Dobra. No nie. Walone. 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 Walony Brock. Brock mnie zabije. Zabije mnie. Zabił mnie. Się tepnął. Kamp tutaj, kamp tutaj.
Tylko że...
Albo dobra, leć się ten szybko. Albo dobra.
Ale komarzysko, co wypiło piwsko, było głupie.
Co my odwalamy?
Lecę tam. Tutaj spowalnia mocno.
No.
Dobra, ja się tepam niebieski. Kurna!
Też.
Co za debile.
Dobrze!
Nie umiem grać.
Ten Brock co tam dednie. Oj, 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 oj. Panie, pan kierownik jest nienormalny.
Pa ile ja mam parę cubów, kurde.
22! <laughs> Nie, on to przegra, oni to przegrają. Nie, nie idź. Co to odwalasz?
O nie. Zginę. Matko. Zapomniałem. Oto komarzysko, co wypiło piwsko.
A.
A. Dobra.
Super. Niechcący się teleportowałem.
Dobra. Ja nic nie dostałem.
No ja chcę jakąś misję.
No ja też. Kurna.
Dobra, gram Poco tą misję.
Dobra, to ja nie to.
Czekaj, ja mam jakiś inny gadżet? Nie.
Okej.
Dobra. No to niestety trzeba Poco zagrać.
To ja gram. Trzeba uzbierać na Draco 25.
Bo ja raz zrobię jedną misję i mam wygraną.
rangę.
I mam ten.
Trzeba uzbierać na tym Draco 25.
I tam coś odbieram.
rangę.
Widzowie, muszę. Ja za niedługo muszę kończyć, nie? Ten odcinek.
Ty lecisz tam.
Zaraz wrzucimy kolejny. Nie? Bo ten będzie za długi wtedy, nie? A skoro dawno nie nagrywałem, to wiecie. To przydałoby się nagrać.
Należy się coś.
No właśnie.
Należy się coś do...
Może niedługo nagram coś z prawdziwego życia. Kto wie.
Może pokażesz swoją twarz.
No właśnie, ale twarzy nie będę pokazywał.
Dobra.
Dead?
Niech się ten Dynamike wkurwi. Siutek jeden. Dobra, nie opłaca się z tym Stu walczyć. Dobra.
Dobra, kurde.
Uważaj na to perla. Daj na Mike, leć na niego.
Nie mogę teraz.
Czemu? O kurde, trafi.
Dobra, na tika lecimy.
Oj, Max, uważaj.
Jaka kurde Max. O kurde.
Ma szybkość. Zabiłem go, zabiłem go. Dead, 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 dead.
Dobra. Zbieramy parę cuby.
Uleczasz?
O, dzięki! To mi się przydało. Dobra, lecimy na tego Dynamike'a i Stu.
Mi też. Dead, dead dwóch!
Dzięki!
Essa. O Jezu, nie spodziewałem się. Deadasz. O, zabiłem go.
Ja go zabiłem.
Tak, ty?
No, strzeliłem go w ostatniej chwili.
Dobra. Ja ci tyle razy uleczyłem.
No. Oj, ale to się da.
Dobra, widzowie, nara. Pół!